Witajcie kochani serdecznie. Święta, święta i po świętach. Przed nami Sylwester, dlatego dzisiaj pokażę Wam świetną, lekką i dobrze pasującą przekąskę sylwestrową pod wódeczkę. Spring rollsy to bardzo fajna przekąska, dlatego że w spring rollsach mamy możliwość tak naprawdę dobierania składników takie, na jakie mamy ochotę. Ja dzisiaj będę robiła spring rollsy z kurczakiem, natomiast możemy je zrobić z krewetkami, możemy je zrobić z łososiem, z szynką, co lubicie, na co macie ochotę lub na co Was stać. Ok, przejdźmy teraz do składników. Najważniejsze w spring rollsach jest papier ryżowy. Ja mam tego papieru ryżowego całą paczkę. Zobaczymy, ile jej wykorzystam w trakcie robienia tych spring rollsów. Ponadto mam takie 4 sznycle z piersi kurczęcej. Następnie do tego wszystkiego dołożę jeszcze 2 takie spore ogórki konserwowe, kilka listków kapusty pekińskiej, może być to sałata lodowa lub sałata masłowa. Tak samo z ogórkami możecie dodać świeże, kiszone, konserwowe, małosolne. Do tego mam bardzo fajny składnik, serek Phildelphia. Najlepiej jeśli to będzie Philadelphia oryginalna, bez żadnych dodatkowych składników. Ja natomiast dzisiaj znalazłam tylko wersję z ziołami. Do tego jeszcze dodam awokado, paprykę żółtą, pomarańczową, kawałek pora, kilka rzodkiewek. Mam tutaj również kiełki rzodkiewek. No i mam jeszcze do kurczaka sos sojowy i paprykę ostrą. I odrobinę oliwy dodamy, żeby ten kurczak miał na czym się podsmażyć. I to wszystko. Zaczynamy. Zacznę teraz od pokrojenia kurczaka. Mam tutaj też sznycelki. Kroję je w długie paski. Kurczaka już pokroiłam w paseczki. Teraz na patelni rozgrzeję odrobinę oliwy. I czekam, aż bardzo dobrze się rozgrzeje. Kurczaczka przełożę teraz na rozgrzaną patelnię. Poleję odrobiną sosu sojowego i ostrej papryki mielonej. Mięsko się już idealnie zarumieniło. Przełożę je teraz do jakiegoś naczynia, żeby nam troszeczkę ostygło, bo potrzebujemy chłodnego tego kurczaka. I na chwilę odstawiam. W tym czasie zajmę się wszystkimi innymi składnikami. Zacznę od ogórków. Jeśli przygotowujecie składniki na spring rollsy, najlepiej jeśli wszystko pokroicie w słupki. No dobra, ogórki są. Por kroję dokładnie w ten sam sposób. Po prostu wzdłuż i na słupki.
Por daje akurat taki bardzo fajny, ostrawy posmak, więc polecam Wam, abyście go zawsze do spring rollsów dodawali, a pasuje do wszystkiego. Ok, też jest pokrojony. Rzodkiewki kroimy w takie grubsze plastry. Teraz czas na paprykę. W papryce odkrawam ten dzyndzel. Następnie kroję ją w poprzek. Otwieram. I wykrawam to, co tutaj jest. Do pokrojenia zostało nam tylko awokado. Przecinam je na pół. Miąższ z awokado wyciągam łyżką. Awokado teraz też podzielę na troszeczkę mniejsze części i postaram się zrobić to właśnie podłużnie. Ostatnim etapem przygotowania spring rollsów będzie ich rolowanie. Przygotowałam sobie tutaj już, jak widzicie, papier ryżowy. Moją dobrą radą, jaką mogę Wam dać, to to, abyście się z tym papierem ryżowym obchodzili bardzo delikatnie, bo jest on bardzo kruchy. Co musimy zrobić? Przygotuję sobie tutaj kilka takich arkuszy. Przygotowałam sobie też miskę z letnią wodą. Moczymy jeden arkusz pojedynczy w tej misce z wodą. On nam pięknie się rozmiękczy i będzie bardziej elastyczny. Jak widzicie, ten papier ryżowy ma już zupełnie inną strukturę. Kładę go teraz na jakiejś desce, na talerzu. I będziemy nakładać składniki. Zawsze zaczynamy od jakiejś sałaty czy kapusty. Ja mam tutaj tą kapustę pekińską. Ułożę troszeczkę listków. Na to położymy 3 kawałki ogórka, troszkę awokado i papryki. Położymy również kawałek kurczaka, odrobinę kiełków, rzodkiewki i odrobinkę serka Phildelphia. I teraz zwijamy. I słuchajcie, robię tak z każdym następnym arkuszem papieru ryżowego.
And now 1,000 years thinking how it you.
Kochani, to jest moja propozycja na sylwestrową przekąskę. Jeśli chcecie zrobić wrażenie na Waszych gościach, możecie z tych naszych spring rollsów ułożyć taką wysoką kolumnę. To naprawdę bardzo fajnie wygląda na talerzu. Dobrze, kochani, ostatnio życzyłam Wam wesołych świąt. Tym razem będę Wam życzyła udanej zabawy sylwestrowej i szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.